Cześć wszystkim! Dzisiaj trochę z innej beczki, tym razem bardziej do czytelników niż do osób, które są zainteresowane wydaniem własnej książki. Ostatnio dostaję wiele pytań albo widuję je w różnych grupach i na profilach. Co zrobić, aby wesprzeć w jakiś sposób autora i sprawić, że kolejny tom cyklu zostanie opublikowany. Wiele pytań dostałam odnośnie właśnie kontynuacji Kołysanki dla czarownicy, ale zasada jest uniwersalna i dotyczy właściwie książek, powiedziałam, z każdego gatunku. Co może zrobić czytelnik? No oczywiście po pierwsze tę książkę kupić. To, czy ukażą się kolejne tomy cyklu, w 80% przypadków jest uzależnione od tego, czy pierwszy tom się sprzeda. Wydawcy bardzo rzadko są skłonni inwestować w cykle, kiedy pierwszy czy drugi tom się nie sprzedały, ponieważ no niestety to są nakłady finansowe, nakłady na druk, nakłady na redakcję, nakłady na grafika, który wykona okładkę, na skład, na tłumacza i na korektę, na redakcję. I jeśli na pierwszym tomie stracili kilka tysięcy, a niestety takie sytuacje się zdarzają, bardzo rzadko są skłonni wyłożyć pieniądze, żeby wydać drugi czy trzeci, nawet w jakimś mniejszym nakładzie, no bo jednak tym osobom zaangażowanym w produkcję trzeba zapłacić. Oczywiście są wydawcy, którzy decydują się wydać jakby kontynuację z szacunku do czytelników, ale to zdarza się rzadko. Poza tym nawet jeśli wydadzą tą kontynuację, to jest bardzo mało prawdopodobne, że kolejne jakby książki autora będą publikowane. Zakończą cykl i to już będzie wszystko. Po drugie, nie korzystać z nielegalnych źródeł, absolutnie nie wrzucać e-booka, którego kupiliście na jakieś chomiki, docery i docji, bo wbrew temu, co niektórzy twierdzą, piractwo w żaden sposób ani wydawcom, ani autorom nie pomaga. Po trzecie, warto książkę oceniać na serwisach, jak lubimy czytać, na różnych serwisach, Goodreads, na stronach księgarni, bo wbrew pozorom to pomaga budować widoczność książki. Poza tym są osoby, które sprawdzają takie recenzje, zanim przeczytają jakąś książkę i jeśli widzą, że wielu osobom się podobało, mogą być bardziej skłonne do jej kupna. Kolejna rzecz to jest oczywiście polecanie. Polecenie znajomym, którzy Was pytają na przykład, co warto przeczytać. Polecanie, jeśli macie jakieś grupy czytelnicze, do których należycie, to w nich. Jeśli macie social media w rodzaju Instagrama czy własnego fanpage'a na Facebooku, warto zawsze wrzucić jakąś relację, zdjęcie książki, swoją opinię o niej, ponieważ to wszystko buduje jakby widoczność książki w internecie, sprawia, że do większej liczby osób dociera informacja o tym, że ta powieść została wydana. Widziałam bardzo wiele bardzo dobrych książek, które po prostu nie docierały do czytelników, że czytało je bardzo niewiele osób, a kiedy ktoś już czytał, to stwierdzał, że są faktycznie, no kurde, bardzo mi się podoba, a wcześniej nie wiedziałem o istnieniu tej książki przez rok, dwa czy trzy, bo nie była widoczna w internecie. Kolejna rzecz, którą możecie zrobić, to zalajkować profil autora i później lajkować posty, lajkować komentarze. Wydaje się, że to niewiele, ale jednak algorytmy w mediach społecznościowych są takie, że oczywiście w pierwszej kolejności promują treści, za których reklamę właściciel fanpage'a zapłacił, ale w drugiej, jeśli widać, że są te posty lajkowane, że są komentowane, to wtedy ich widoczność automatycznie się zwiększa. I znowu autor może dotrzeć do większej grupy potencjalnych czytelników z przekazem o książce. Więc jeśli jakaś książka się Wam podoba i widzicie, że autor wrzuca posty o tej książce, warto go polubić, warto go skomentować. Jeżeli macie taką możliwość, warto go udostępnić, bo to znowu buduje popularność książki. I tak naprawdę to jest tyle. Wydaje mi się, że bardzo proste do zrobienia i z perspektywy autorów bardzo wartościowe i to czasami może jednak zaważyć na być albo nie być serii, bo wbrew pozorom to, co robią czytelnicy w internecie, ma bardzo duże znaczenie. Cześć wszystkim.